Spóźnił się pan znowu.
Korki
Nie!
Polonez wyrobił?
Wydaje ci się.
No tak.
Dzisiaj robimy sobie temat siła parcia na siłę odśrodkową.
Nie, proszę pana.
Proszę, proszę.
O, dzień dobry, panie Misiu.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam, panie Robercie, ja mam takie pytanko jedno. Kto przebrał buty dzisiaj?
Słucham.
Zmiany.
Złotejko, gdzie masz buty zmienne?
Mam buty zmienne.
Dobrze, dobrze. To niech pan kontynuuje, ja tu trochę pomyję sobie trochę.
Dobrze, więc dzieci. No.
Siuruburu majtki z.
Proszę pana, może nam pan powiedzieć, jakie mamy oceny na koniec?
Co?
Oceny na koniec roku.
Dobra.
Kurde.
Ale dziennika nie ma, sorry. Może kiedy indziej. Robimy temat lekcji.
Zostaw to, ej, Paulina.
Ej! Proszę, proszę, proszę.
Siuruburu majtki.
Nie chcecie mnie słuchać? Niech ja was posłucham. Do odpowiedzi.
Siuruburu majtki. Siuruburu majtki z duru.
Angelika Możdżanowska?
Nie ma jej.
Nie.
A czemu?
No.
Chora jest.
Właśnie lekcji podejście.
Przepraszam bardzo, przepraszam. Przepraszam.
Tak?
Panie Robercie, przepraszam bardzo. Co tu robi ten papierek?
Ale proszę pana, on ma szczęśliwy numerek dzisiaj.
Słuchaj.
Właśnie.
Tak?
O, właśnie.
Tak, on nie musi być szczęśliwy numerek ma.
To ja sobie zobaczę.
No właśnie. Ja miałem szczęśliwy numerek.
Dobrze.
Przepraszam bardzo. Co tu robi ten papierek?
Zaraz wracam.
Ktoś mi to wytłumaczy? Ja czekam, aż ktoś podniesie ten papierek.
Ale to nie nasze. To już było z tamtej klasy.
Ja wam jeszcze pokażę! Do widzenia!
Do widzenia.
I do zobaczenia!
Mam nadzieję, że...
Jeszcze tu wrócę!
Szkoda. Dobry pani Haniu, dobry.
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 O kurczę! Gdybym minutę spóźniona. Dobrze, więc przyjdziemy szybko do lekcji, nie będę obecności sprawdzała, bo to przecież nie ma sensu. Sprawdzę tylko, czy wszyscy mają ćwiczenia.
Dzień dobry. Plecak mi schowali.
Słuchaj, ja nie będę tu wierzyła ci w takie żarty. Będziesz pisała, nie wiem, po ławce, bez zeszytu. Nie ma, nie wiem, nigdzie nie wychodzisz.
Proszę panią, ale to nie jest moja wina, to chłopacy się tak bawią.
Chłopacy tam schowali.
No schowali gdzieś nie wiadomo gdzie.
Trudno. Pod tablicę będziesz za karę pytał.
No proszę panią, ale ja... Ale proszę pani, ale ja nie.
Pytam, jesteś przygotowana?
Nie.
Siadaj, jedynka.
Proszę pani, ja nie muszę.
Jesteś przygotowana? Pytam.
Nie.
Siadaj, jedynka. Dobrze, tak. Wszyscy mają ćwiczenia?
O, dzień dobry, ja loda ci kupiłam. Szybko, loda ci kupiłam.
Beatka! Dziękuję ci, Beatka!
Milorda! Milorda jakiegoś, proszę, proszę.
Dziękuję, Beatka.
Co się patrzysz, Miszynia? Chodź się, na tablicę się patrz. Cześć!
Dobrze.
A ja jestem nieprzygotowany.
Słucham?
Ja jestem nieprzygotowany.
No i to jest obraz waszej klasy. Ja nie wiem, wy się nic nie uczycie. Przejdziemy do lekcji.
Proszę pani, mogę się dać ten plecak, bo ja nie mam czym pisać na czym.
Powiedziałam, nigdzie nie wyjdziesz. Więc tak. Kwas oleinowy.
A o co chodzi?
Jego wzór... I przez was się nawet mylę. Natalka, proszę napisać mi wzór kwasu oleinowego.
Ale proszę pani, no nie.
Już. Ale ja widzę tam taki papierek jest.
Pani, ja podniosę. Widzi pani, ja to piąteczkę
Ja na pana zawsze mogę polegać, panie Templin. Zawsze.
A to ja piąteczkę bym poprosił.
Pięknie! Pięknie Natalka nam napisała ten wzór. Jeżeli dodamy do niego wodę bromową, to co ona zrobi z tym kwasem?
Rozpuści?
Dysocjuję.
Pięknie! Teraz pan Templin napisze nam równanie dysocjacji.
Ale nie umiem. Nie nauczyłem się.
Co ja słyszę? Pan nie umie?
No niestety.
Który pan ma numer?
16.
Na razie pan ma tylko minusa. No więc jeżeli on zdysocjuje z tą wodą bromową, co z niego powstanie?
Dwutlenek węgla.
Kto to powiedział?
Ja.
Super facet! Ja wiedziałem, że ty się zawsze uczysz. Chodź, napiszesz mi to, co z niego powstało.
Już idę.
Chujo.
Ja się uczę.
No wiadomo.
Genialnie mi pan to napisał. Więc kwintesencją dzisiejszej lekcji jest to, że kwas dysocjuje pod wpływem wody bromowej. Tak?
Tak.
Jedziemy dalej. Proszę bardzo. Jeżeli do tego kwasu dodam wodę, no to co z tego wyjdzie?
Kwas wodory.
Ho, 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 ho. Panie Szymonie, czy pan kiedykolwiek słyszał o takim kwasie?
No.
No, mama to uczy.
Ja nie wiem, nie wiem. Ja się muszę za was wziąć, bo wy nic się nie uczycie. Nic. Macie, nie wychodźcie, błagam was. Jeszcze tylko zróbcie stronę 69, a się
Śmieszny, dzwonek był dawno. Nauczyciele też chcą mieć przerwę.
Beata,
Ania, co tam?
Beata, się w ogóle nie uczy. W ogóle się.
A ten Misiniak to w ogóle.
Ja nie wiem, ale że pan
Czemu pani zawsze do mnie ma pretensje?
Idź stąd już.
Szymon... Słuchaj, wiesz co on mi dzisiaj powiedział? Że ja nie wiedziałem, że on się aż tak nie uczy.
No rzeczywiście.
Ja myślałem, że on jest taki zdolny uczeń. A pan Tętwin to już w ogóle, wiesz. Ja nie wiem, on to po prostu, jego to tylko trzeba gdzieś spakować i wysłać.
Słuchaj, Ania, ale słuchaj, oni naprawdę nie myślą o przyszłości.
Bo...
Oni naprawdę chcą iść do technikum, to będzie masakra jakaś jedna wielka.
Nie myślą, nie myślą wcale.
Jestem.
Złotenko.
Nie mam zadania domowego. Ja też nie mam.
Będzie na to czas. Chwila, mogę ogarnąć? Złotenko. Złotenka.
Jestem.
Chwilu.
Nie ma. Dobrze.
Zadanie domowe. Proszę, kto chciałby zgłosić nieprzygotowanie? Natalko, masz zadanie?
Mam.
Dobrze, Natka, dobrze.
Ja nie mam.
Zadanie masz?
Nie mam.
Dobra, no. Masz zadanie? Mam. Bardzo dobrze, Lizetka. Bartuś?
Pani Beato, no bo... No nie mam.
Zeszyt. Ja nie wiem, wy nie myślicie przyszłościowo, ja nie wiem. Ja chyba na koniec wyliczę średnią ogólnopolską i zobaczę, jak wypadniesz.
Dobry, panie Aniu.
Iście, iście, ja tylko...
O, Ania, cześć, cześć. Mam, wspomniał. Czekaj, masz ten Proszę, proszę.
Wyślę do Warszawy tą kablę.
Dobra. Tylko policz średnią ogólnopolską.
Uczcie się, uczcie!
A my wracamy do tego.
Panie Piotr.
Mieliśmy na lekcji. Dalej. Olejniczak!
Nie mam zeszytu.
Tylko ja się.
Kurde, nie, ty nie zaliczysz tego. Nie zaliczysz. Dobrze, Żmuda, dobra. Jedynka. Panowie mają?
Tak.
Ja nie mam.
Ja nie wiem, jak wy chcecie z takimi ocenami pójść na Wrocław. Robimy lekcję. O kurde. No, na mokro. Jak może być tablica zmazana na mokro? Na sucho. Już.
Ale jak jest mokra, to jak mam to zrobić?
Chusteczką. Dobra.
Ja mam wstać.
Dobra. W dzisiejszym tematem jest... Kurczę, kredy. Olejniczek, skocz po kredę. Ja to po prostu nie wiem, cały czas mi chcesz kredę podkrada. Michalewicz, ile tu będzie?
12.
Bardzo dobrze! 12. Rozumiemy?
Nie.
Proszę ściągnąć kartki, podpisać.
Ale proszę pani.
No ale proszę pani, no nie dzisiaj.
Proszę pani, nic nie umiemy.
Uczyliśmy się na sprawdzian z chemii.
Ale to nie, jak wy tego nie możecie umieć, jeju, na chłopski rozum to widać, no przecież no jak tego możecie nie widzieć? Na chłopski rozum! Jeju. To się robi na jedno kopyto. Na jedno kopyto. No zobaczcie. 12 pi to się równa 12. Templin, słuchaj, to są naprawdę ważne rzeczy.
8.
Żmuda!
Co ja znowu zrobiłem?
Nie, zeszyt, zeszyt.
Nie mam.
Po tej lekcji schodzimy do sekretariatu, dzwonię do pani...
Dobrze.
Dzwonię do twojej matki.
Dobrze.
Ja może jak rodzice będą płacić, to się nauczysz.
Dobrze.
Może ja napiszę przykłady i ty, Złoteńka, zrobisz, Złoteńka zrobisz. I bo mi głos wysiada.
No ale proszę pani, czemu jak zwykle ja?
Lusia, Lusia, księżniczko, nie jęcz tak. Dobrze, ja to zrobię. Dobra, 3 pi. Koniec.
No przecież dobrze jest.
Żmuda, Żmuda, ręce opadają.
I równa się 3,13.
Ty masz jeszcze łozinę. Słuchaj, jak rodzice będą płacić, to się nauczysz, bo to już jest naprawdę padako to, co ty umiesz.
5.
Bardzo ładnie, no. Po prostu prześlicznie. Widzicie, tak wygląda uczeń, który chce się uczyć. Prawda, Piotruś?
Tak.
Cięcia. Teraz kos 5 jest równy sin.
Kos 6.
Natka, nie śpiesz się tak. Sin 10. To jest pierwsza zasada. To jest druga zasada. A zaraz będzie trzecia zasada.
Ej!
Co jest znowu, Szmula?
Co pani pokazała?
Czemu pani pokazała środkowego palca?
Co pani pokazała?
Oj, przepraszam, coś nie wiem, tu dobra, jedziemy dalej.
Słuchaj, Beata.
O, Ania, cześć!
Wysłałam do tej Warszawy, słuchaj.
Tak? I co?
Wysłałam.
Siadaj, słuchaj!
Beata, słuchaj, słuchaj.
Poczekaj chwilę!
Mam już wyniki, słuchaj.
Siadaj tu, Ania, siadaj!
Słuchaj. Mam wyniki, słuchaj.
I jak im poszło?
Najlepiej w gminie.
Dobry.
O Jezu, Ania! O Jezu! Jest!
Mamy najlepiej, ale słuchaj, ale ogólnopolska, rozumiesz, będziesz miała 3,5.
Ale słuchaj! O Jezu!
Też tak właśnie mówię, jak oni dali radę.
O, ja nie mogę! Nie, słuchaj, ja muszę ci...
Pani Beato, chciałem się spytać, co my będziemy teraz na lekcji robić?
Tak, słucham? Słuchaj, ja teraz mamy czas wolny, tak? Nie widzisz, że rozmawiam z kolegami?
Panie Henry, czy ja panu przeszkadzam, jak pan rozmawia z kolegami?
Ja panu nie wchodzę, jak pan tu...
Nie, dobrze, przepraszam.
Wyjazd.
Przepraszam.
Dziękuję.
Wyjazd. No i ale słuchaj, tam no.
Słuchaj, Beata.
A słuchaj, jaki ten Kiniak to jest ciucia. A zobacz, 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 to jest zeszyt Niziniaka.
Musimy to...
Zeszyt Niziniaka.
Matko, co on tu powypisywał?
Widzisz? Do licha! Patrz, patrz! Co to jest? Co to jest?
Ja bym zadzwoniła do rodziców.
Ty no Ania, ja nie wiem. No ja nie wiem po prostu, no. Nie, to jest padaka, to jest porażka, nie.
Ale słuchaj, musimy to zanieść do dyrekcji. On z tym zrobi porządek.
Ale słuchaj, Ania, słuchaj, Ania.
Jesteś szalona.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wstajemy.
Jesteś szalona.
Dawid. Jak zawsze, no. Dawid, wstań prosto.
No Jezu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No cześć, Piotr.
Arleto, mogę coś ogłosić?
Tak, tak, proszę.
Dobrze.
Jak nauczyciel wchodzi, wszyscy wstajemy. Dawid, jak zwykle, no, jak zwykle.
Dzień dobry.
Dobrze.
Dzień dobry. Chciałem ogłosić konkurs rysowniczy na temat mój ulubiony zeszyt. Można okazać pracę do 1 czerwca. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Olga, masz wypracowanie?
No nie mam.
No Olga, jak zwykle, no. Masz raz, raz masz, raz nie masz, po prostu ja nie wiem.
Zrobiłem chlebę założył tak i tylko...
Baraniec! Uspokój się. Ja nie wiem, jak ty dalej zajdziesz.
No dobra.
Porażka. Dobrze, sprawdziłam wasze wypracowania. Muszę pochwalić Szymusia. No, uczeń z klasą, no po prostu gratuluję ci bardzo. Naprawdę pięknie.
Dziękuję.
Oczywiście, jak zawsze, Olga, bardzo dobrze napisałaś.
Kują.
Julia, naprawdę poprawiła się.
Z internetu ściąga.
Dawid, sprawdziłam twoje wypracowanie w internecie.
Tak?
I słowo w słowo to samo.
Nie. Proszę panią, to nie tak, bo kolega do mnie napisał, że chciałby wypracowanie ode mnie i ja je napisałem i ja je wstawiłem na internet.
Tak? Ale to było, wiesz, z którego to było roku?
Naprawdę.
Z 2005? No proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Piotrze.
Okej, dzisiaj to... Dobrze, sprawdzimy zadanie domowe. Lukasek!
Słucham.
Lukasek!
Słucham.
Wstań, jak do ciebie mówię. Masz zadanie domowe?
Chyba mam.
Chłopie!
Słucham pana.
Masz zadanie czy nie?
No nie wiem, zaraz sprawdzę.
To sprawdź!
Już sprawdzam.
Przepraszam, panie Piotrze, ja zrobiłem na ten konkurs na najładniejszy zeszyt.
Pokaż.
Proszę. Biorę udział w konkursie.
Dobrze.
Proszę pana, a tak a propos, to ja też mam właśnie.
Daj mi napisać temat lekcji,
Ale to już mamy ten konkurs, no.
który piszemy przez U zamknięte, prawda?
Prawda?
Przyjacielu! Czy ja ci w czymś nie przeszkadzam?
Słucham. Absolutnie.
Mateusz?
Tak?
Wyjdź z klasy!
Ale czemu?
Wyjdź z klasy!
No już wychodzę, panie Piotrze. Czemu pana mokro marzę?
No bo w tej klasie się inaczej nie da.
Pani Beata będzie zła!
Bardzo.
Nie interesuje mnie pani Beata.
Się.
Dobrze, proszę zrobić zadanie dziewiąte ze strony 69. Czas! Start!
Nie robimy tego, proszę pana.
Proszę pana, to jest bez sensu.
Już koniec?
Tak.
Dobrze.
Lukasek.
Lukasek, przeczytaj nam, co napisałeś.
Pies mi zjadł.
Zadanie, które miałeś robić teraz!
No.
Ja...
Dawid, ty.
Nie, to jest jakaś ostra jazda bez trzymanki, co się dzieje w tej klasie. Natalka, jaką książkę napisał Zbigniew Kamiński?
Kamienia szaniec.
Dobrze, bo dostajesz 5. To jest uczeń z klasą, a nie tak jak Baraniec, tylko żre na lekcji. Sebastian? Kto napisał Krzyżaków?
Kazimierz Wielki.
Chrobry! Natalia!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę panią, my tak panią kochamy. Niech pani nie robi lekcji.
Ale ja nie chcę, żebyście mnie kochali.
Chcemy.
Ja chcę, żebyście kochali historię. Dobrze.
A da pani sprawdziany dzisiaj?
Właśnie. Na początku wam chciałam te wszystkie sprawdziany oddać.
Proszę panią, mogę rozdać.
Trochę ich tutaj mam, nie? Proszę.
O.
I tak. Ogólnie sprawdziany to poszła kiepszczyzna.
Ha, troszkę.
Kiepsko poszły strasznie.
No nie nauczyłem się znowu.
A kto najlepiej w klasie napisał?
No proszę panią, już mogę robić zdjęcie sprawdzianu.
Wolę, żeby zrobił to zdjęcie i żeby to zaliczył, niż miałabym go oglądać przez następny rok.
No w sumie też panią.
No. Słuchajcie, no ręce opadają z tym sprawdzianem. Ja nie wiem, jak wy to chcecie zaliczyć. Dlaczego wy się chcecie uczyć? Lepiej bibać pół roku, niż coś robić, tak?
Natalia, nam tyle historii przepadło w ciągu roku, że normalnie.
No właśnie, ja nie wiem, po co wam tyle godzin matematyki, jak wy potem nic nie tego, nic nie piszecie na tym.
Proszę panią, ale my z tą wojną nie zdążymy do egzaminu przerobić.
No ja właśnie wiem, no ten egzamin to powinien być 2 miesiące później, bo my nie zdążymy tej drugiej wojny przerobić, ja nie wiem. Potem przyjdziecie na koniec roku i powiecie, że Gądek nie nauczyła was o wojnie. Dobra. O Jezu, a dziś się zapowiedziało tu.
Proszę pani, a
Spokojniej, spokojniej.
Tak, słucham?
co muszę zrobić, żeby poprawić WF-WJ?
Pracujemy cały rok, nie pamiętasz, Mateusz?
No wiem, no.
Cały rok pracujemy. Gdzie mój długopis o jest?
No ale nie udało się, no.
Dobrze. Tak właśnie dzisiaj, jak już powiedziałam, tematem lekcji jest powstanie styczniowe.
No, poprawiłem. Nie,
I głównie zajmiemy Się dzisiaj najważniejszym celem naszej lekcji. Przyczyny. Co dalej?
Przebieg.
Bardzo ładnie.
A potem skutki.
Super!
Wiedziałem.
I skutki.
A jakie były przyczyny?
Masz książki sobie wziąć. Ty, jak tak się nie rysuj.
O.
Dobra.
Fajnie, bo... Narysuj dwie kulki i armatkę.
Proszę pani, a widziała pani, co Dawid narysował na tablicy przed chwilą?
Co? To nie ja! Nie kłam, to nie byłem ja.
To nie ja byłam Ewą.
Wiesz co, bujaj się, baran.
Samiec, weź rząd.
Boję się, boję się, nie zobaczy więcej mnie. Bartek, wyglądasz niesmacznie.
Ja mogę iść do toalety szybko?
No dobra, idź.
Dziękuję.
No, a ja w tym czasie, dziewczyny, proszę do mnie. Wszystkie tu na środku. No i co to za woda? No chyba chcesz uwagę.
Ale...
Pójdę do pani Jowity na przerwie.
No nie, pani nie wpisuje.
No poszedłeś do toalety, a wracasz z wodą? Na pewno byłeś w sypialniku. Proszę, dziewczyny, do mnie.
Ale pani nie wpisuje uwagi.
Ja już z tobą nie rozmawiam, ja wpisuję ci uwagę i pójdę do pani Jowity.
No dobra.
Proszę pokazać mi ręce. Dobrze, dobrze. A tu Sylwia? Proszę pokazać. Takie pazury?
Proszę panią, ja to zmyję, na jutro to zmyję.
Chcesz mi oczy wydrapać?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Jurku.
A więc moja droga klaso. A w ogóle, słyszeliście ten kawał?
Jaki?
Dwóch wariatów ucieka z domu wariatów, nie? No i uciekają, uciekają. Później patrzą, a przed nim taki duży mur.
No i co robią?
No i jeden wariat mówi do drugiego wariata: ty, stary, ja zapalę latarkę, a ty po tym promieniu przejdziesz po nim na drugą stronę. A ten drugi mówi do niego: ty, ja nie jestem taki głupi, ty zgasisz latarkę, ja spadnę. <laughs> Ale rozumiecie?
Ja nie rozumiem, o co chodzi.
A dlaczego tak?
Bo wiesz, bo gdyby on tą latarkę zgasił, co nie? To on by wtedy spadł.
Ale przecież po latarce się nie da przejść.
Dobre, dobre.
Co nie? No. A w ogóle... No, i nie opowiadałem wam tego, ale kiedyś pracowałem we Włoszech. I pracowałem tam z takim jednym chłopakiem, który po prostu nie potrafił liczyć. I jak na przykład my przerzucaliśmy te worki, nie? No to one były z piaskiem.
Ale z czym te worki były?
I mówię wam, tam było strasznie, strasznie, już za tam trzeba było tak pracować. O teraz idę to... No. Ale tam trzeba było naprawdę ostro zapierniczać. No, ale chłopak po prostu był masakra, nie? I jak on na przykład on liczył cały czas dziesiątkami, policzył do 10 i znowu do 10, bo nie umiał doliczyć do 20. No i wiesz, ja tam sobie musiałem sam radzić, nie? No nie było innego wyjścia.
No, a panie Jurku, kto będzie dzisiaj na sali?
Chyba chłopacy.
A w co będziemy grać? W nogę?
W bierki!
Ja.
Dobra.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dobry, panie profesorze.
Siema. Dzień dobry.
Hej. Dobry. Co będziemy dziś robić, panie profesorze?
Proszę bardzo, pogramy na gitarze. I powiem wam parę ciekawych filozofii na temat mojej wypowiedzi.
Pośpiewamy trochę. No,
Pomóc panu?
Nie trzeba, dziękuję.
a gdzie ma pan gitarę?
Pośpiewamy dzisiaj?
Oczywiście, Dawidku. Tylko najpierw muszę ci zadać parę ciekawych pytań, ja wam na nie odpowiem.
Jak powstał stół?
Proszę pana, ja mam pytanie.
To jest... Tak, Piotrze?
Jak fryzura Szymka działa na wegetację pingwinów na Madagaskarze?
Powiem ci, że to jest bardzo ciekawe pytanie, które mogę ci odpowiedzieć na nie jednoznacznie. Powiem ci tak, że Szymek ma bardzo ciekawą fryzurę, ponieważ jest pod styl znanych wielu aktorów, takich jak na przykład, nie wiem, z One Directionów, tak, z tych, no, z tego Justina Biebera.
Bieber, prawda? Justin Bieber. I Teletubbisie takie miałem.
Właśnie, więc powiem ci, że ona może w wielu ciekawych formach występować. W naszym Kałłowie właśnie się idealnie wpasowuje.
A proszę pana, dobra, to proszę pana, to tego, jak powstał stół?
Jest bardzo ciekawa, słucham.
Stół, to jest Dawid Czubasek, wszystko od początku, wiesz, wszystko, jeżeli możemy, nie wiem, na przykład drzewo, tak? Drzewo. Z drzewa wycinają to drzewo i później następnie trafia do jakiegoś zakładu, rozumiesz? Rozumiesz, co nie? Rozumiesz?
Nie.
No. Co nie?
Nie, no.
No, rozumiesz? I to jest ten, bo jak wiesz, ono trafia do tego zakładu, to ono tam jest przetwarzane w różne formy, co nie? Co nie? No, rozumiesz? No.
Śpiewamy to co zawsze?
Justina Biebera?
Jest, tak!
To lecimy!
Broke my heart for the first time and I was like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine, baby, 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 oh, like, baby, baby.
Koniec!
Dobrze było!